Przed rozpoczęciem jazdy powinniśmy dokonać oględzin zewnętrznych pojazdu, zwracając uwagę na ewentualne uszkodzenia parkingowe oraz ciśnienie w oponach. Okresowo, zwłaszcza przed dłuższą podróżą, zaleca się sprawdzenie podstawowych płynów eksploatacyjnych, czyli poziom płynu chłodzącego, hamulcowego oraz poziom oleju silnikowego. Po wejściu za kierownicę ustawmy w pierwszej kolejności fotel, pamiętając o zagłówku, który powinien znajdować się na wysokości głowy i jak najbliżej niej. Odległość od pedałów powinna być dobrana tak, aby zapewnić właściwe posługiwanie się nimi. Zaleca się lekkie ugięcie nogi w kolanie przy naciskaniu sprzęgła. Wysokość fotela musi zapewniać dobrą obserwację otoczenia samochodu. Kierownica powinna być ustawiona tak, aby kierujący mógł nią swobodnie operować przy lekko zgiętych w łokciach rękach. W lusterkach bocznych kierowca powinien widzieć bok pojazdu oraz przestrzeń za nim, w lusterku wewnętrznym jak największą przestrzeń za pojazdem. W trakcie zapinania pasów bezpieczeństwa należy sprawdzić, czy właściwie przylegają one do ciała kierującego. Pasy nie mogą być poskręcane, a w celu zapewnienia ich prawidłowego działania nie zaleca się zapinania ich na kurtkę. Powstaje bowiem przestrzeń między pasem a ciałem człowieka, co zmniejsza skuteczność działania pasów. Do najczęściej popełnianych błędów w trakcie przygotowania do jazdy należą rozpoczęcie jazdy bez ustawienia fotela i zagłówka, niezapięcie pasów bezpieczeństwa, ponadto w celu wyłączenia kontrolki oraz sygnału ostrzegawczego przełożenie pasa przez fotel i wpięcie go do gniazda lub użycie dodatkowej samej wtyczki, ustawianie fotela, lusterek i zapięcie pasów bezpieczeństwa po rozpoczęciu jazdy. Warto pamiętać, że zgodnie z polskim prawem korzystanie z telefonu komórkowego podczas jazdy jest zabronione. Pod pojęciem korzystanie kryje się nie tylko rozmowa telefoniczna, ale także pisanie i czytanie es em esów, robienie zdjęć czy zajmowanie się innymi funkcjami naszego telefonu. Na rynku dostępne są różnego rodzaju zestawy głośno mówiące. Te najprostsze często nie wymagają nawet dodatkowego okablowania. Prowadzenie rozmowy z telefonem w ręku podczas kierowania pojazdem grozi mandatem w wysokości dwustu złotych oraz od niedawna również pięcioma punktami karnymi.
Bagaż należy rozmieścić w taki sposób, aby możliwie najpełniej wykorzystać przestrzeń bagażnika. Zapobiegnie to jego przemieszczaniu się podczas hamowania i pokonywania zakrętów, a także poprawi komfort jazdy. Nie powinno umieszczać się bagażu chaotycznie, jak również luzem we wnętrzu kabiny. Podczas zderzenia czołowego przewożony bagaż staje się kilkadziesiąt razy cięższy i może stanowić śmiertelne zagrożenie dla kierowcy i pasażera. Zwierzęta domowe, mniejsze psy bądź koty zaleca się przewozić w przeznaczonych do tego transporterach, a te należy koniecznie spiąć pasem bezpieczeństwa. W przypadku większych zwierząt stosować się powinno specjalne szelki z zakończeniami kompatybilnymi z pasami bezpieczeństwa. Zabezpieczać należy także zakupy, na przykład żywność. Przewożąc ją wewnątrz samochodu także należy wykorzystać pasy bezpieczeństwa. Dzięki temu unikniemy rozsypania produktów, na przykład pod nogi kierowcy. Rzeczy osobiste oraz wartościowe, na przykład torebki, torby z laptopami czy ważne dokumenty, powinno się przewozić w bagażniku samochodu. Przewożenie ich na przednim fotelu pasażera może i jest najwygodniejsze, ale kusi oko potencjalnego złodzieja, który w wielu sytuacjach drogowych może wykorzystać naszą nieuwagę.